Cześć, zapraszam Was z serii Coś Trudniejszego. W tej serii będziemy poznawać trudniejsze zagadnienia gramatyczne, trudniejsze słówka. Postaram się tak przeplatać, żebyście też się nie znudzili, że wciąż będzie tylko gramatyka. Postaram się przeplatać tak, że jeżeli dzisiaj omawiamy zagadnienie gramatyczne, to następnym razem możecie się spodziewać trudniejszych słów. No właśnie, i tak też zrobimy. Dzisiaj poznamy właśnie spójnik je desto. Zobaczcie też, w jaki sposób możemy ten spójnik wykorzystać, bo może kojarzycie takie zdania: im dłuższy dzień, tym krótsza noc. Ale my możemy również w takiej formie skróconej korzystać z tego spójnika je desto, a mianowicie je mehr, desto besser. Im więcej, tym lepiej. Mamy taką wersję skróconą, czyli w ogóle w tym zdaniu nie ma czasownika. I oczywiście to jest także poprawne i tego spójnika także możemy właśnie w ten sposób używać. Je mehr, desto besser. No właśnie, im więcej, tym lepiej. Jakie inne jeszcze przychodzą e, nam e, przykłady do głowy? E, je älter, desto schöner, czyli im starsza, tym ładniejsza. Albo im starszy, tym ładniejszy, ponieważ w języku niemieckim tutaj nie rozróżniamy tej formy damskiej od męskiej. E, Ale my możemy również rozbudować sobie tą naszą skróconą wersję, czyli zamiast powiedzieć je älter, desto schöner, możemy powiedzieć je älter sie wird, desto schöner wird sie. Czyli zobaczcie, to oznacza, im ona staje się starsza, im ona jest starsza, tym ona y, staje się ładniejsza, tym ona jest ładniejsza. I teraz zobaczcie, warto, jeżeli chodzi o to je desto, zapamiętać sobie ten jeden przykład. Je e, älter sie wird, desto schöner wird sie. Ponieważ ten przykład daje nam taki schemat, jaki jest szyk zdania. A jest on trochę poplątany, jak widzicie. Po je mamy szyk zdania taki jak po weil, dass i ob, czyli czasownik znajduje się na końcu. Je älter sie wird, widzicie? Czasownik jest na końcu, stawiamy przecinek. Desto schöner wird sie. A po desto mamy już e, szyk taki, że po przymiotniku znajduje się czasownik. Dlatego warto zapamiętać sobie takie jedno zdanie, które będzie naszym schematem do kolejnych zdań. A te kolejne zdania mogą być coraz dłuższe. No właśnie, jakie to mogą być zdania? Je länger der Tag wird, desto kürzer wird die Nacht. Tu również widzimy doskonale ten schemat, czyli im dłuższy staje się dzień, tym krótsza jest noc, czy staje się noc. I teraz takie zdanie możemy zbudować sobie właśnie na tych poziomach wyższych zaawansowania, jeżeli chodzi o język niemiecki, ponieważ osoby, które nie znają tego spójnika, mogą budować sobie zdania tego typu inaczej. Bo zobaczcie, mogę powiedzieć tak. Die Wohnung ist groß, die Miete ist hoch. Mieszkanie jest duże, czynsz jest wysoki. Ale ładniej zabrzmi, im większe jest mieszkanie, tym wyższy jest czynsz, prawda? Czyli je größere Wohnung man mietet, desto höhere Miete zahlt man. Czyli zobaczcie, im większe mieszkanie się wynajmuje, tym większy czynsz się płaci, wyższy czynsz się płaci. Ja tutaj y, troszeczkę zmieniłam to zdanie, nie, nie powiedziałam wam wprost, im większe mieszkanie, tym wyższy czynsz, ale tak oczywiście też możemy powiedzieć. Ja troszeczkę rozbudowałam to zdanie, powiedziałam, im większe mieszkanie się wynajmuje, tym wyższy czynsz się płaci i zastosowałam tutaj formę bezosobową man. Z je desto możemy właśnie tak przekształcać sobie tego typu zdania. Warto ten spójnik wykorzystywać. Wykorzystujcie go opisując nawet codzienne czynności, tak by, byście opanowali ten szyk zdania, który nie należy do najprostszych. Ale do opanowania tych właśnie, tego właśnie szyku zdań mam dla Was trzy zdania do przetłumaczenia. Posłuchajcie, zobaczcie tutaj na pasku je, zatrzymajcie filmik, przetłumaczcie sami, a potem sprawdźcie z moimi tłumaczeniami. Im częściej pada deszcz, tym lepiej dla roślin. Drugie zdanie. Im więcej się czyta, tym jest się mądrzejszym. I trzecie zdanie. Im bardziej zbliżaliśmy się do celu podróży, tym większe było nasze zdenerwowanie. Jak widzicie, zdania nie należą do najprostszych. E, zatrzymajcie lekcję w tym momencie, przetłumaczcie sobie te zdania, a ja już Wam podaję prawidłowe tłumaczenia. Pierwsze zdanie brzmiało: im częściej pada deszcz, tym lepiej dla roślin, czyli je häufiger albo je öfter, tak też jest poprawnie, możecie użyć öfter albo häufiger, je öfter albo je häufiger es regnet, desto besser ist es für die Pflanzen, tym lepiej jest dla roślin.
Drugie zdanie brzmiało: im więcej się czyta, tym jest się mądrzejszym. Je mehr man liest, desto klüger ist man. Czyli e, mamy tutaj e, widoczny bardzo ładnie ten nasz szyk zdania przy je desto. I trzecie zdanie, najtrudniejsze. Im bardziej zbliżaliśmy się do celu podróży, tym większe było nasze zdenerwowanie. E, Reiseziel to cel podróży, nähern, czyli zbliżać się, czyli przetłumaczymy to zdanie w następujący sposób. Je mehr wir uns, zobaczcie, że jest tu uns, ponieważ czasownik nähern jest czasownikiem zwrotnym, czyli sich nähern, dlatego to sich musimy odmienić przez osobę. Je mehr wir uns dem Reiseziel näherten, stawiamy przecinek i teraz druga część zdania, tym większe było nasze zdenerwowanie, desto größer wurde unsere Aufregung. Die Aufregung to zdenerwowanie, desto größer wurde unsere Aufregung. To zdanie było znacznie dłuższe, trudniejsze, ale chciałam Wam przez nie pokazać, że to je, desto nie występuje właśnie tylko w takich krótkich zdaniach. Im szybciej, tym lepiej, im więcej się uczysz, tym więcej wiesz, tylko właśnie też w takich rozbudowanych zdaniach, które możemy właśnie wykorzystać w różnych sytuacjach. To wszystko w dzisiejszej lekcji i do zobaczenia w czwartek za tydzień.